Wiesz, Marek, mam taką prostą i mało odkrywczą tezę. Człowiek w sytuacji konfliktowej działa pod wpływem silnych emocji. Więc zanim zaczniemy kwestie merytoryczne, co robić w czasie rozmowy takiej, proponuję, byśmy popatrzyli, jak funkcjonuje homo sapiens w silnych emocjach. Na ile owego sapiens w nim pozostaje, gdy działają w nim silne emocje. No i proponuję, żebyśmy popatrzyli na człowieka w trzech takich wymiarach. Po pierwsze w wymiarze somatycznym, po drugie psychicznym i po trzecie, co się dzieje w sytuacji takiej interpersonalnej, jak człowiek wówczas komunikuje.
No to dobrze, to wejdźmy w pierwszy obszar, wybierzmy może obszar somatyczny. Człowiek w silnych emocjach, co dzieje się w jego organizmie i taka prosta obserwacja życia tak na co dzień. Widzimy wyraźnie, że w układzie krwionośnym zaczyna się coś dziać, że serce nam zaczyna mocniej pracować, krew coraz szybciej porusza się po organizmie, niektóre naczynia się rozszerzają, niektóre zwężają. Jeżeli byśmy sobie przypomnieli takie informacje podstawowe z nauki biologii w szkole, to zobaczymy, że krew roznosi po pierwsze składniki pokarmowe, po drugie cukier, po trzecie dużą ilość adrenaliny, hormon agresji i można by było za Tuwimem powiedzieć, a dokąd, a dokąd ona tak gna? Po co to wszystko dzieje się tak szybko w organizmie człowieka? Po co nagle taki ogromny ruch w ułamkach sekund? I odpowiedź jest oczywiście bardzo prosta. Dostajemy poprzez to potężną dawkę energii, czyli do naszych mięśni wpakowana jest bardzo duża ilość energii.